Dobra, i to jest teraz szerszy, szerszy rzut oka na to jezioro. No, nie jest to jakieś wielkie, nie jest to jezioro Bałtyckie czy jakiekolwiek inne jezioro, po którym już żeśmy pływali, ale do nauki dla tych najmłodszych jest idealne. Zresztą patrzcie, jaka jest pogoda. Pogoda jest przecudowna. No i czekam, czekam z niecierpliwością, aż wściekła Zośka, bo tak się łódka na razie nazywa. Tak w ogóle to ogłaszam konkurs, słuchajcie, na nazwę dla wściekłej Zośki. Może i zostać wściekła Zośka, jak się będzie wszystkim podobało. Natomiast jak się nie będzie podobało, dla mnie ta, ta nazwa się wydaje być za długa. Dobra, i za tamtego winkla za chwilę powinny nam dzieci wy, wypłynąć zieloną łódką. Mam nadzieję, że ich zobaczymy. To jeszcze jeden rzut oka na jezioro Dzierżno Duże. Dzierżno Duże jest zlewnią rzeki Kłodnicy. Pokazuję dno. Dzierżno Duże jest zlewnią z jednej z najbrudniejszych rzek w Polsce, Kłodnicy, która ostatnio się bardzo mocno oczyściła. Powiem uczciwie, z ręką na sercu, tak czystej Kłodnicy, jak żyję pięćdziesiąt lat, nie pamiętam. Dowodem na to, że rzeka Kłodnica jest już czysta, są bobry, które mieszkają, które mieszkają sobie tutaj na Dzierżnie. Mniej więcej w tamtym miejscu. Nie wiem, czy to będzie widać. Mniej więcej w tamtym miejscu mieszkają bobry, tam, tam również. Co oznacza, że jezioro Dzierżno Duże jest czyste. Niedaleko mamy jezioro Dzierżno Małe, niedaleko mamy jezioro Pławniowice. Po Dzierżnie Małym i po Pławniowicach na silnikach pływać nie wolno, stąd tutaj, tutaj są, powiedzmy, zloty motorowodniaków wszelkiej maści, od, od skuterowców po wyścigowców. <laughs> I tutaj so, sobie chłopaki pływają na silniku, bo tu wolno. Tutaj też nie ma jakiegoś większego nadzoru tak naprawdę, bo to jezioro, podkreślę, jest zlewnią rzeki Kłodnicy, która była tak brudna, że to jej jezioro było zdegradowane przez lata. Przez ostatnich dziesięć lat muszę powiedzieć, że się dużo, dużo tutaj oczyściło i yy, no nie ma już tego syfu, który tu był dziesięć lat temu. Pamiętam Dzierżno dziesięć lat temu, pa pamiętam Dzierżno pięć lat temu i widzę Dzierżno dzisiaj. To jest potężna różnica. Potężna różnica, naprawdę yy, jest czysto. Jest czysto, przynajmniej od oka jest czysto, natomiast skład chemiczny tej wody yy, nie będę badał.
Podejrzewam, że skład chemiczny tej wody może jednak jeszcze być dość, dość bogaty. No, ryby pływają, bobry pływają. W tym miejscu oficjalnie jest zakaz kąpieli, więc tutaj się kąpać nie wolno. Ze względu na ten syf, szczerze mówiąc. Natomiast tu się ludzie kąpią i, i jak do tej pory nikt jeszcze tutaj z, z tego nie umarł. A nawet powiem, że żyje im się całkiem dobrze. No. To byłoby na razie tyle. Czekamy na pojawienie się wściekłej Zośki na, na pierwszym rejsie.